Szanowni Państwo, serdecznie witamy na naszych podolszyńskich dożynkach. Dożynkach Nocy i Dni. Dziś świętujemy to, co nasi rolnicy z takim trudem, znojem, pracą zrobili, żebyśmy my mieli ten piękny chleb, który nasi starości, starostowie Kasia i Piotr poświęcili na pięknej ceremonii mszy w naszym kościele.
Drodzy Państwo, w imieniu samorządu gminy Lesznowola oraz w imieniu własnym pragnę bardzo nisko ukłonić się wszystkim Państwu, którzy tutaj już się zgromadzili, również tym, którzy do nas jadą i na pewno dojadą. Drodzy Państwo, to my jesteśmy zaszczyceni i to my bardzo dziękujemy za zaproszenie. To dla nas absolutnie wyjątkowy dzień, wyjątkowe święto. Święto, które rozpoczęliśmy piękną e, uroczystością w kościele w Dawidach, którą celebrował ksiądz Jarosław Szulc, obecny tutaj razem z nami. A teraz będziemy się wspólnie bawić, ale oczywiście tej zabawie zawsze będzie towarzyszyła taka refleksja, że jest to zabawa, która jest ogromnym dziękczynieniem, ogromnym szacunkiem i ogromnym podziękowaniem dla Państwa rolników, dla Państwa rodzin. Jest również wyrazem wielkiego szacunku za to, co robicie, za to, tak jak pani sołtys była uprzejma powiedzieć, noc i dzień to dla Was te godziny, które Państwo dedykują właśnie tej ciężkiej pracy. I tak jak mówiłam w świątyni, bardzo dziękujemy za to, że nigdy dotychczas na naszych stołach nie brakło chleba. I mam nadzieję, z całego serca tego życzę, że dzięki naszym rolnikom tego chleba nigdy nie zabraknie w czasach niezwykle trudnych. Mam tutaj oczywiście na myśli e, wojnę w Ukrainie. Drodzy Państwo, naprawdę e, jesteście wielcy. Ksiądz proboszcz powiedział dzisiaj w świątyni pięknej, że mieszkańcy Podolszyna mają co? Mają moc, mają energię, mają w sobie kreatywność, mają w sobie odwagę i wielką determinację. Nieraz już to udowodnili. I za to z całego serca dziękuję wspaniałej liderce, pani Małgorzacie Brzezińskiej, ze swoją wspaniałą kompanią i ze wszystkimi mieszkańcami Podolszyna. Wielkie, wielkie brawa, takie bardzo wielkie, żeby wszyscy na świecie usłyszeli.
Tradycje w Podolszynie dożynek wiele, wiele lat temu były. To trochę zanikło, ale z nową Radą Sołecką i postanowiliśmy wrócić do tradycji. To są nasze czwarte dożynki, każde w innym klimacie. Dzisiaj są w klimacie nocy i dni.
Kto panią inspiruje?
Chyba inspirujemy się nawzajem wszyscy. Jesteśmy środowiskiem osób, którzy dobrze się wspólnie bawią i mam nadzieję, że to Państwo widzicie. I to jest ta inspiracja. Inspirujemy się naszą kulturą, tradycją, tym, że chcemy, aby nasze dzieciaki wiedziały, skąd pochodzą, skąd ich, ich są korzenie, od czego to się zaczęło.
Gdzie największa trudność?
Największa trudność jak zawsze jest w zdobyciu środków, ale myślę, że sobie z tym lepiej lub gorzej radzimy. No cóż, takie czasy.
A jak z chęcią do po- pomocy, współpracy?
Szanowni Państwo, chyba jesteśmy takim trochę ewenementem na te czasy, bo tak jak widać, współpraca jest wspaniała, mam wspaniałych mieszkańców.
I tak jak powiedziałam, bez nich nic, z nimi wszystko.
E, Ile czasu potrzeba na przygotowanie tak pięknego festynu?
To różnie. Na pewno myśl rodzi się dużo, dużo wcześniej, chociażby, nie wiem, przemyślanie stroi, organizacji, zamówienie wszystkiego, więc tego się nie, u, nie ubierze w konkretne daty, ale rzeczywiście tak, potrzeba na to czasu. Myślę, że jeżeli powiem, że kilka miesięcy, to nie skłamię, bo zboże trzeba zbierać już w lipcu, a nawet w czerwcu, bo niektóre kłosy muszą być zebrane zielone, żeby uwić tak piękny wieniec i to robią nasze panie i panowie, za co im jestem ogromnie wdzięczna.
A jak młodzież do tego podchodzi? Czy się garnie do pomocy?
Szanowni Państwo, chyba to widać. My staramy się za każdym razem zapraszać ich. Myślę, że trochę jesteśmy dla nich inspiracją i z- co roku widzę, że tych młodych osób z nami jest więcej. To jest to, co nas cieszy i jest nadzieją, że to będą w przyszłości robić, bo wiedzą, że to robili ich rodzice i dziadkowie.
To trzeba tutaj pa, pani sołtys podziękować za to.